Branżowisko numer 3. Branżowisko, czyli
Jedyny podcast o branży stolarki w Polsce. Zapraszamy.
Paweł Gregorczyk, forumbranżowe.com.
Karol Klos, Dom Bezpieczny również com.
Bardzo nam miło, że Państwo są z nami. Każdy odcinek, no już mamy trzeci, ale ostatnie dwa już słuchało każdy z nich około 100 osób, więc cieszymy się, że jesteście z nami i namawiamy stale do tego, żeby dołączyć do naszej grupy na Facebooku. Znaleźć nas można pod nazwą Branżowisko. Tam pytamy, tam szukamy odpowiedzi, chcemy się wzajemnie inspirować, więc bądźcie Państwo z nami.
Pierwszy temat, najważniejsze wydarzenie z pewnością tego tygodnia. Jak twierdzą organizatorzy, wydarzenie najważniejsze w całym roku. To już subiektywne, ale Kongres Polskiej Okna i Drzwi, Kongres Polskiej Stolarki. Paweł, byłeś obecny. Mnie ten zaszczyt niestety, nie dostąpiłem tego zaszczytu, żeby otrzymać zaproszenie, no ale byłeś obecny. Powiedz, jak to z twojej strony wyglądało.
Na pewno bardzo duże wydarzenie, uczestniczyło w nim wiele firm, sala była raczej pełna w większości. Nie wiem, ile tam było osób, myślę, że około 300 chyba było na podstawie strony, z tego wynika. Organizacyjnie bardzo dobrze, ładnie to wszystko wygląda. Ja czułem lekki niedosyt w kwestiach takich merytorycznych, bo nieraz był bardzo ciekawy temat, no chociażby w drugim dniu kongresu, gdzie była mowa o tym, jak sprzedawać więcej i drożej pokoleniu smartfonów, czyli to pokolenie Y i Z.
To moje pokolenie.
To już tak, to jest twoje pokolenie, więc niby padło pytanie, ale nie usłyszałem odpowiedzi, więc była mowa o tym co, ale zabrakło odpowiedzi jak.
<laughs> Ja jestem zawsze pod wrażeniem tego, na jakim świetnym poziomie technicznym jest to realizowane. Jest to zasługa, jak się domyślam, agencji PR-owej, która to obsługuje, ale naprawdę robią to na bardzo wysokim poziomie. Wygląda to prestiżowo, dostojnie. Myślę, że od strony organizacyjnej tutaj nie ma na co narzekać. Z mojego punktu widzenia, rok temu byłem, więc mogę jakby odnieść się do tego, co powiedziałeś teraz. Również trochę brakowało tego, że są przedstawiane jakieś tezy albo jakieś wyzwania i jest trochę mało miejsca na dyskusję, mało miejsca do tego, żeby ten wątek rozwijać. Może powinno się pójść w tym kierunku w ogóle wszystkich wydarzeń branżowych, żeby później jakoś te dyskusje dalej toczyć, chociażby w świecie wirtualnym, tak?
Tak. Też mam takie wrażenie właśnie, że kongres powinien być od tego, by mówić o tym, co nas czeka, jakie wyzwania, jakie problemy, jakie rozwiązania. A tutaj w zasadzie była mowa o tym, o czym się już dyskutuje od jakiegoś czasu, bo była mowa chociażby o automatyzacji, ale w takim kontekście braku rąk do pracy. To nie jest nowy temat, więc kongres powinien być czymś, co wywołuje dyskusję O czymś, co jest albo za chwilę będzie, a nie o tym, o czym już się mówi. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinno być i że organizatorzy powinni zwrócić większą uwagę w przyszłości na to. No i jeszcze jeden taki wątek. Miałem wrażenie, że jest taka nachalna akwizycja w paru momentach. Gdy mówiło się chociażby o kredytowaniu działalności i o tym, jak to może wyglądać, to nie dowiedziałem się nic o mechanizmach, tylko o konkretnym produkcie konkretnego banku. Nie wiem też na przykład, po co była prezentacja bardzo znanego architekta, nomen omen, pana Koniecznego, który przedstawił dwa swoje ciekawe projekty. No natomiast tam nie było nic o stolarce. Ja rozumiem, że on jest twarzą w tej chwili Fakro, ale merytorycznie to nie miało żadnego znaczenia. Fajna ciekawostka, no ale nie wiem, czy po to bym specjalnie jechał na kongres.
Niedługo w forum branżowym kolejnym na pewno będzie Twoja relacja z tego wydarzenia. Jakbyś mógł zdradzić, uchylić nieco rąbka tajemnicy, pozytywnie ocenisz całość, czy raczej negatywnie?
Ja myślę, że całość broni się jak najbardziej, natomiast wydaje mi się, że jak na przyszłość jednak kongres powinien pójść w troszkę innym kierunku. On ma wyznaczać trendy, on ma mówić o tym, co będzie problemem branży, a nie po raz któryś już mówić o czymś, co było.
Paweł, może posłuchamy, co do powiedzenia mieli uczestnicy kongresu.
Tak, bo od razu, przepraszam, że wchodzę ci w słowo, ale to był dla mnie też dobry moment, żeby zapytać firmę o to, jak im idzie w 2019 roku. Kończy nam się powoli pierwsze półrocze, więc to był dobry moment na opowiedzenie o tym, no jak ten 2019 rok z ich perspektywy wygląda. No i posłuchajmy, co usłyszeliśmy. Pierwsza wypowiedź to jest Krzysztof Ratajczak z Winkhouse'a. No i zobaczmy, co firmy miały do powiedzenia.
Rok lepszy, kolejny rok lepszy niż w roku ubiegłym. Oczywiście może dynamika już nie jest taka, jak była w roku ubiegłym. Ten rok ubiegły jednak ogromna była dynamika, ale nadal jest to rok całkiem dobry. Inny wprawdzie troszeczkę i też jeżeli chodzi o produkty inne, ale rok dobry i lepszy.
Marcin Szewczuk, Aluplast. Ten rok oceniamy bardzo dobrze. Realizujemy wzrosty, które zakładaliśmy w planach ubiegłorocznych, także na razie z optymizmem patrzymy na drugie półrocze.
Rafał Rączka, dyrektor sprzedaży i marketingu Swisspacer Polska. Pierwsze półrocze 2019 roku pokazuje dalszą kontynuację wzrostów z dwóch, trzech ostatnich lat. Dalej wzrosty dwucyfrowe.
Bartłomiej Bauer, jestem dyrektorem zarządzającym firmy Primo Profile. Praktycznie za niedługo mamy już pierwszą połowę roku. No powiem, że dobrze, dobrze, dobrze. Oczywiście zawsze mogło być lepiej. Konkurencja niestety też się rozwija, tak? To nie tylko klienci, ale konkurencja też. Ale na pewno nie można narzekać.
Mirosław Bogdanski, dyrektor handlowy firma Rotofrank. Myślę, że pierwsze półrocze było dla nas bardzo dobre.
Może realizacja planów budżetowych jest na poziomie takim, że możemy powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni z realizacji. Natomiast zauważam jedną rzecz, że pierwsze półrocze jest bardzo wrażliwe na zmianę i bardzo często ten końcowy wynik roku jednak nie zależy od pierwszego półrocza, tylko od tego drugiego półrocza. I to jest rzecz, na którą zwracamy uwagę i nie popadamy w jakiś hura optymizm.
No właśnie, na koniec ta wypowiedź przedstawiciela Roto, żeby nie popadać w hura optymizm. No i wydaje się, że rzeczywiście nie powinniśmy tego robić, bo mamy kolejne dane z rynku. W najnowszym biuletynie Centrum Analiz Branżowych będzie opublikowana informacja o tym, że dynamika produkcji okien maleje z roku na rok. W 2017 roku wynosiła 7%, rok temu już tylko 4%. No a w tej chwili po pierwszym kwartale to było 1,5%, więc no widać, że jest spowolnienie spore.
Rozwijamy się, ale coraz wolniej. Można się spodziewać takiej małej stagnacji, ale z tego, co gdzieś wyczytałem, w przypadku drzwi jest to nawet spadek w tym momencie. Więc rzeczywiście nie ma co zachwycać się pierwszym kwartałem, który się skończył, czy pierwszym półroczem, które dobiega do końca. Jeszcze wiele przed nami, jeszcze wiele może się zmienić. Natomiast na kongresie jeszcze chciałem wspomnieć o tym, zostały przyznane nagrody dziennikarzy. No niestety, nas nikt nie pytał, bo nie byliśmy patronem medialnym, ale patroni medialni moim zdaniem podjęli bardzo, bardzo fajną decyzję, dobrą decyzję. Mianowicie Orłem Polskiej Stolarki nagrodzonym za działania CSR, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu, została firma Wiśniowski. Można na Facebooku znaleźć zdjęcie wrzucone przez firmę Wiśniowski. Statuetka jak najbardziej należna moim zdaniem. Działania charytatywne, działania, aktywność w inicjatywy sportowe, zaangażowanie również w program Dom Bezpieczny, który 100% jest działaniem CSR. To wszystko przekłada się na to, że firma zdecydowanie zasłużyła na tą nagrodę. Wśród wyróżnionych również Krispol. Moim zdaniem również bardzo, bardzo było tutaj blisko do tego, żeby tą nagrodę otrzymać. Z tego co wiem, Krispol robi również coś z SOS Wioski Dziecięce, więc nie tylko tak głośno o tym nie mówi, nie nagłaśnia tego. No i trzecia firma wyróżniona przez dziennikarzy to firma Fakro. Tutaj już jakby trochę mniej spektakularne są te działania niżeli w przypadku bramowców Wiśniowskiego i Krispolu. Natomiast również firma została wyróżniona. Moim zdaniem pierwsze miejsce Wiśniowski bezapelacyjnie.
Też tak sądzę, tym bardziej, że jednak ta akcja z specjalną grą na telefony, która była akcją, tak, to było niesamowite akurat w kontekście naszej branży, bo nikt chyba tak odważnie do tej pory nie starał się wprowadzać takiego marketingu dla młodego pokolenia, bo jednak no, gry to jest coś, co zajmuje ludzi młodych, a przy okazji miała Te podwaliny takie charytatywne ta akcja, więc bardzo fajna i wydaje mi się, że właśnie w tym kontekście Wiśniewski mógł nie mieć konkurencji w tamtym roku.
A, zapomniałem, To The Light była, tak. Zdecydowanie. Przechodzimy do następnego tematu. Następny temat to jest Aluprof, który zainwestował w piec oraz marketing. W piec, który będzie służył do testowania stolarki Peposz. Dla mnie oznacza to tyle, że teraz klienci, którzy kupują od Aluprofu systemy, będą mogli je testować bezpośrednio u swojego dostawcy na miejscu. Jest to bardzo dobry ruch, nie tylko powiedziałbym taki zwiększający ich możliwości testowania własnych wyrobów, ale przede wszystkim sprzedażowy. Dzięki temu, myślę, będzie rosła sprzedaż. Tak samo jak teraz badają na przykład produkty pod kątem przeciwłamaniowym na licencji IFT Rosenheim.
Tak. Mhm.
Bardzo, bardzo dobry ruch.
Tak, wydaje mi się, że tutaj od razu to uzyskanie parametrów konkretnych dla konkretnego produktu czy rozwiązania to jest bardzo pomocna kwestia dla klientów.
Tak, kupujesz w tym momencie, dajmy na to, drzwi, system drzwiowy, produkujesz drzwi w klasie EI30 i od razu odbierasz ten system z papierem potwierdzającym właściwości przeciwpożarowe.
Mhm. Dokładnie. No i druga informacja z obozu Aluprofu jest taka, że podjęli współpracę z nową firmą dla siebie, jeśli chodzi o komunikację marketingową. Firma ma dużo doświadczenia, jeśli chodzi o branżę budowlaną, bo wśród jej klientów były takie firmy jak Blachotrapez, Lakma, Bondex, Decoral, więc no, czekamy na pierwsze efekty tej współpracy. Mam nadzieję, że będzie bardziej widoczna firma w mediach społecznościowych, w internecie.
No, zespół marketingowy Aluprofu, pomimo tego, że jest stosunkowo duży, no to przy takim rozmiarze firmy jednak nadal jest za mały, potrzeby są większe, zlecenie tego zewnętrznej agencji. Wcześniej była inna agencja zewnętrzna, natomiast widocznie nie spełniała oczekiwań albo nowa koncepcja się rodzi.
Zobaczymy jak.
Bardzo dobrze. Dalej. Zapowiadałem w zeszłym tygodniu webinar Winkhaus i Hoppe. Oglądałem ten webinar, kilka moich przemyśleń na ten temat, dosłownie w dwóch zdaniach. Lubię taką formę webinarów. Pracowałem sobie wtedy, webinar leciał w tle, natomiast moim zdaniem technicznie trochę słabo zorganizowany, prezentacja trochę niedostosowana, merytorycznie jak najbardziej. Pan, który to przedstawiał, nie pamiętam nazwiska, ale pan, który to przedstawiał, również bardzo dobrze przygotowany. Było tam informacja o tym, gdzie można kupić, że Winkhaus to sprzedaje, że na stronie Winkhausa albo na zapytanie. Wszystko bardzo fajnie, dużo o tych klamkach produkowanych przez Hoppe można było się dowiedzieć. Natomiast technicznie, żeby to było atrakcyjne i przyciągało większą uwagę, trochę bym tutaj popracował nad tym.
No, pierwsze śliwki, robaczywki, z każdym kolejnym tego typu działaniem powinno być lepiej. Kolejny temat.
Widzimy coraz częściej, że branża, jeśli chodzi o okna drewniane, kuleje. Mamy tego kolejny dowód. W tym momencie jest informacja o tym, że firma Pozbud miała gorsze wyniki. W tej chwili również firma, przepraszam, tutaj jakieś zaburzenia techniczne będą. Tutaj chyba to mamy. Tak, firma Pozbud niestety odnotowała w pierwszym kwartale kolejne spadki. Widać, że jeśli chodzi o dobre wyniki spółki, to ta działalność deweloperska ciągnie ją do przodu, no ale pojawia się coraz poważniejszy problem, bo jest kotwica w postaci tych drzwi drewnianych. Co zresztą też odnotowuje Centrum Analiz Branżowych właśnie w tym swoim nowym biuletynie, bo wspominają o tym, że jednym z powodów tego wyhamowania, jeśli chodzi o produkcję okien, jest właśnie słaba stagnacja w segmencie okien drewnianych.
Dokładnie. Ja tutaj jakby nie będę dalej rozwijał tego tematu. Zapraszamy na stronę forumbranżowe.com, żeby dalej go prześledzić, wyczytać więcej. Ja bym przeszedł z kolei do tematu Merkoru. Otóż jak dostaliśmy informację, Merkor poszukuje inwestora, inwestuje w linię. Gdzieś tam udało się kupić taniej od syndyka masy upadłościowej nową linię. Wszystko jakby tutaj jest bardzo pozytywne, widać wzrosty większe aniżeli rok temu. Natomiast sprawdziłem sobie w międzyczasie notowania giełdowe Merkoru i byłem zaskoczony, że są one najniższe od września 2014 roku. Najniższe notowania, wartość akcji jest najniższa. Trochę mnie to zmartwiło, bo kilka akcji Merkoru mam, <laughs> natomiast no jakby nie współgra to z tymi danymi, które są nam przedstawiane. Widać, inwestorzy giełdowi nie podzielają tego hura optymizmu i no może oczywiście wiele czynników wpływa na tą wartość akcji, natomiast widać tutaj stopniowy zjazd tej wartości.
Być może powodem jest właśnie to, że poszedł sygnał w kierunku rynku, że szukamy inwestora, czyli że nie mamy jakby w tym momencie takich pokładów finansowych, żeby samemu coś robić, ale przy okazji też tej informacji, o której powiedziałeś, że udało się kupić nowe maszyny, to bardzo mi się podoba jedna kwestia, że one są warte ponad 36 milionów złotych, a udało się je zakupić chyba za jakieś 3, no więc taka okazja, że aż żal byłoby nie brać chyba.
Chyba 3 miliony. To prawda. Miejmy nadzieję, że wszystko jakby dalej się będzie toczyło dobrze. Firma, pomimo tego, że stolarka jest zaledwie jednym z segmentów jej działalności, no to moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze jest prowadzona.
Nie wiem, czy tutaj jestem obiektywny. Powiedziałem już, że mam parę akcji Mercoru, więc...
Tak, jesteś zaangażowany emocjonalnie w ten temat troszeczkę.
Tak, teraz wszyscy kupujcie, kupujcie, cena będzie rosła, ja będę mógł sprzedawać.
Tak, no pomóżcie Karolowi po prostu.
<laughs> Dobra, przejdźmy, Paweł, do kilku ploteczek, mianowicie z tego, co ja się dowiedziałem, z tego, co wybadałem, maleje, bardzo szybko topnieje liczba miejsc na warsztaty eksportowe z rynku włoskiego. Prowadzącymi będą 4 osoby, natomiast tutaj moim zdaniem warto powiedzieć o panu Komali, który właśnie między innymi w firmie Oknoplast pracował i nadzorował rozwój sprzedaży we Włoszech. Jak wiemy, firma Oknoplast zawojowała ten rynek, więc może być naprawdę bardzo merytorycznie i nie będzie to opowiadanie na jest problem, jak go i pytanie, jak go rozwiązać.
Tak.
Tylko będzie tutaj konkretnie.
Znaczy, ja się nie dziwię, że akurat jest coraz mniej miejsc na te warsztaty, bo rzeczywiście jeśli chodzi o rozmówców, o prelegentów, to zapowiada się to bardzo ciekawie. To są osoby z wieloletnim doświadczeniem, jeśli chodzi o rynek włoski w różnych kontekstach, zarówno finansowym, jak i wspierania samego biznesu, jak i wprowadzania też marek na włoski rynek. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany inwestowaniem we Włoszech, to myślę, że 13 czerwca nie może go zabraknąć w siedzibie Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, czyli ulica Bagatela 12, Warszawa.
Gdzieś tu chyba na tej stronie, nawet na stronie capbadania.pl są podane dane kontaktowe. Można się zapisywać. Ja również polecam. Uważam, że byłem na targach Pajchu na Narodowym i byłem naprawdę pod wrażeniem. Wierzę, że to będzie przynajmniej równie atrakcyjne merytorycznie.
Tak. Również uczestniczyłem i też byłem pod wrażeniem, więc wydaje mi się, że jest to ciekawa oferta dla osób właśnie zainteresowanych jakąkolwiek inwestycją w tym kraju. Gorąco polecamy. A jeśli ktoś miałby problem z trafieniem na szczegółowe akurat informacje w internecie, to łatwo wejść, bo wystarczy wejść na forumbranżowe.com i główny baner akurat doprowadzi nas do szczegółowych informacji właśnie na ten temat.
Polecamy. Główny baner, dopóki są miejsca. Jak już nie będzie miejsc, no to...
Dopóki są, no to już po co się chwalić.
Dobra. Druga informacja, którą ja mam w tym tygodniu, moja działka, czyli sportowa, szczególnie piłka ręczna, którą uwielbiam, w najbliższy weekend Final Four EHF Velux Ligi Mistrzów. Impreza sponsorowana przez Velux w Kolonii odbędzie się Final Four z uczestnikiem z Polski, czyli z Vive PGE Kielce, oni teraz się nazywają, czy Vive Tauron Kielce? Zmieniają cały czas sponsorów. Tak czy inaczej Iskra Kielce de facto się powinna nazywać, tak, taka jest historyczna nazwa.
No, z Kielc drużyna po prostu.
Iskra Kielce Final Four w najbliższy weekend, na pewno w forum branżowym również będziemy o tym pisać.
Trzymamy kciuki za polską drużynę, <laughs> oby się udało, bo no tak, no poza tym wyeliminowanie PSG, no to tak jakby Legia Warszawa pokonała Barcelonę mniej więcej, tak myślę.
Raz już się udało, dlaczego tym razem miałoby się nie udać? Tak, mniej więcej taka skala. I ostatnia informacja, tak naprawdę no to zmiana prezesa w Roto Frank, natomiast ona wynika z wcześniej zapowiedzianych zmian dla całej grupy Roto Frank w Niemczech.
Tak. No właśnie jak rozmawiałem z przedstawicielem Roto na kongresie, to chwilę zapytałem go właśnie, jak odnajdują się w tych zmianach. I mówi, że proces trwa, natomiast jakby wdrażanie się w niego jest dosyć płynne i nie ma z tym problemu. A ja jeszcze mam jedną ploteczkę. Otóż okazuje się, że Swisspacer Polska będzie odpowiadał za kilka innych rynków. Tam jest między innymi Litwa, Łotwa bodajże. Mówi się też, i to będzie 6 w ogóle nowych rynków, za które będzie odpowiadać Swisspacer. To też pokazuje, jak dobrze radzi sobie Swisspacer Polska na rynku, że ma odpowiadać też za te inne.
Ja bym poszedł krok dalej, nawet, że firmy, które w Polsce mają swoje przedstawicielstwa, swoje oddziały, swoje spółki córki, widzą to, że to jednak Polska jest centrum Europy. Dobra, może nie używajmy wielkich słów, że centrum Europy, ale cała wschodnia Europa, tak.
Okiennej Europy już być może.
Okiennej tak. Ale że polskie spółki mogą obsługiwać cały wschód i de facto stąd możemy prowadzić całą działalność. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Okej, Karol, to był ostatni nasz temat na dziś. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy nas słuchają i oglądają. Przypomnimy tylko, że jesteśmy do słuchania m.in. na Spotify, jesteśmy na iTunes, jesteśmy na Spreakerze, Google Podcast. Czekamy, aż w końcu wyszukiwarka Google'a nas tam zaciągnie i będziemy też i tam funkcjonować. No i do obejrzenia jesteśmy też na YouTubie. No i oczywiście nasza grupa facebookowa.
Zapraszamy do dyskusji na branżowisku. Na pewno będziemy te tematy kontynuować.
Bardzo dziękujemy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.